Hejka hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk. I ten filmik będzie bez ścięć, będzie on chyba najkrótszy z tych wszystkich filmów, które tutaj widzicie. Chciałabym po prostu Wam zaznaczyć jedną kwestię. Zbliżają się święta i niestety jesteśmy w takich warunkach, że nie wszyscy będą mogli się spotkać w gronie rodziny z różnych przyczyn. I chciałabym, abyście pamiętali o swoich bliskich, abyście do nich napisali, wysłali kartki, zadzwonili i życzyli im wesołych świąt. Do babci, wujka, jakiejś koleżanki, do nauczyciela nawet, on też o was będzie pamiętał. Postarajcie się po prostu być jeszcze lepsi w tym roku i po prostu dajcie znać o sobie rodzinie takiej dalszej, z którą niestety się nie zobaczycie w ten najpiękniejszy czas dla rodziny. Pamiętajcie, że kiedyś tych osób może zabraknąć. Więc po prostu teraz jak macie okazję, to po prostu spróbujcie zadzwonić, napisać, albo jeśli da radę, nawet się spotkać, nawet przed świętami.